Hejka kochani, z tej strony Julka na moim kanale. Dzisiaj jestem sama, ale Nikola jest na coś. Patrzy się na mnie. <clears throat> No dobra, nie patrzy się na mnie, tylko ogląda sobie coś TikToki. Dzisiaj na TikToku wam pokazywałam to z kalendarzy adwentowych, więc robimy to na początku labirynt. Więc robimy ten labirynt. Postawię was gdzieś indziej, żebyście to wszystko widzieli. Jakby żebyście widzieli, co robię. Ale na wstępie zapomniałam znowu. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Labirynt to wam przypnę serduszko. Ok, i mamy także, musimy Mikołaja przeprowadzić do prezentu. Więc zaczynamy. Czekajcie, bo ja tu nie widzę. Mam nadzieję, że dobrze idę. O, doszłam. Za pierwszym razem, ale doszłam. Jakby <clears throat> no to widać po prostu, gdzie iść. Więc pierwsze zrobione, można to podrzeć. No. A to jest mój podpis. To jest moje J. O. No i lecimy z wycinaniem i przyklejaniem tego. Ojej, z tym będzie problem. Ok, obcięłam to na takie kawałeczki mniejsze i teraz będę to wycinać z tego, no.
Mają dotkliwie wpłynąć na Rosję, które mają ograniczyć potencjał rosyjskiej maszyny wojennej. Po 24 lutego Unia Europejska nałożyła 49 pakietów sankcyjnych na Rosję.
W ramach restrykcji energetycznych wprowadziła embargo na import węgla i ropy.
I was teraz położę tutaj, żebyście widzieli, <clears throat> jak ja to wycinam.
Odpoczął ostatniej nocy, jest zupełnie przytomny i świadomość, Matteo Bruni.
Dyrektor Biura Prasowego Stolicy Apostolskiej przypomniał również, że papież Franciszek ponawia wezwanie do modlitwy za Benedykta XVI i prosi, aby duchowo towarzyszyć papieżowi
Jakby najgorsze jest to, że nie mam kleju.
Na apel papieża Franciszka odpowiada też Kościół w Polsce, mówi rzecznik naszego episkopatu ksiądz Leszek Gęsiak.
Łańcucha wsparcia dołączył także przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski arcybiskup Stanisław Gądecki. Zwrócił się on z prośbą do wszystkich wierzących w Polsce o modlitwę za Benedykta XVI. Stan zdrowia 95-letniego papieża pogorszył się głównie z powodu nowo schorzenia Watykan.
Przepraszam za te dźwięki w tle, ale po pierwsze to jest TikTok mojej siostry i po drugie to jest też Radejło.
Brytyjczycy analizują sytuację epidemiczną w Chinach i nie wykluczają wprowadzenia kontroli dla podróżnych z tego kraju.
O.
Pekin odchodzi od polityki zero COVID, a następstwa nieprzerwanych doniesień medialnych zwiększenie liczby
<clears throat> I przynajmniej jak ja nie mówię, to jakby przynajmniej radio do was
Minister obrony Wielkiej Brytanii Ben Wallace mówi, że trwają analizy w tej sprawie.
Zerowo jutro poddawał ocenie.
mówi.
Oceniał, czy różne kraje, gdzie znajdują się ogniska COVID-u, powinny liczyć się do rozsądnych miar.
Ja wiem, że ja się na tych odcinkach praktycznie w ogóle nie odzywam.
Nawet teraz rozmawiamy, trwają analizy. Mówił.
Wielu ekspertów niepokoi się brakiem wiarygodnych danych na temat sytuacji w Chinach.
<clears throat> I wiem, pamiętam o tym odcinku, co miałam zrobić, że
Obawy dotyczące dużej liczby zakażeń lub ewentualnego łamania rządów kontroli medycznej nie Wichrów.
z tymi 4 sznurowadłami. Pamiętam. Zrobię to na pewno.
To była aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Tylko jakby szukam sznurowadeł trochę tak jakby.
A teraz czas na sport. Tomasz Kowalczyk. Pora na pierwszy konkurs 75.
Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj to zrobię, czy nie.
turnieju czterech skoczni. W Oberstdorfie wystąpi sześciu Polaków.
Raczej nie.
Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Kamil Stoch, Paweł Wąsek, Jan Kanthak i Stefan Smula.
Ale spróbuję poszukać i jutro jakby
W serii próbnej najlepszy był Halvor Egner Granerud z Dawidem Kubackim i Kamilem Stochem.
wziąć
W kwalifikacjach najlepiej poszło Kubackiemu, który był drugi i przyznaje, że święta Bożego Narodzenia najwyraźniej posłużyły mu w podwyższeniu formy.
i to nagrać specjalnie dla ciebie. O. Mamy tutaj, o, bombeczki teraz żółte.
Co się dzieje na skoczni, to człowiek się zajmuje innymi rzeczami, tu miotła, tu mop, tu odkurzacz, tu coś tam.
<clears throat>
Nie, żebym tego na co dzień też nie robił, ale jednak przed świętami tego jest troszeczkę więcej. No i ogólnie przygotowania, atmosfera świąt, a myślę, że też już z doświadczeniem, z wiekiem przychodzi to, że można tak naprawdę z takiej sielanki wrócić na skocznię na drugi dzień i być skoncentrowanym na 100% nad tym, co trzeba robić. Początek zawodów o 16:30. Ewa Pinkelnig wygrała konkurs w austriackim Villach.
Napiszcie w komentarzach.
Na Cieśla Nieźle została zakwalifikowana na 46.
Jezu, kochany, przepraszam, zesrałam się praktycznie.
pozycji.
Mamy tutaj bombeczkę wyciętą.
Hokeiści Union Jaśkieńcy zagrają przed własną publicznością z Cracovią 11 stoczni na 996.
Wracam do Was, jak wytnę już ponad połowę tych
Polskie Radio.
wycinanek. Ok, już mam wszystko pocięte. I widzimy się jutro jakby na rezultacie, jakby to przykleję i no, pa pa!